No siema, każdy mówił, żebym zainstalował Fortnite, więc zainstalowałem, jak widać. No i gram teraz właśnie, z tego jest odcinek, że będę grał w Fortnite. No i co mi powiedzcie, czy jak na, nie wiem, jakąś trzecią rundę, czy coś takiego, to czy jestem dobry? Chociaż jestem słaby. I Battle Royale. Odpalamy. Może mam coś do odebrania. Mam. Dobra, gramy. Wczytujemy, ja mam nadzieję, że nie będę miał lagów, szczerze. Dobra, jesteśmy już. Dobra, gdzie by tu polecieć? Tu gdzieś se polecę. Tu gdzieś do centrum, żeby dużo ludzi było. A równo sto typów jest. Dobra. Lecimy. Miałem jednego wina już. Będę za niedługo rankedy próbował grać. A pierwsza sam muszę potrenować. Ja nie jestem dobry jeszcze. Dobra, jeszcze tamten. Mhm, on ucieka. Tu ucieka, dobra. Wszyscy się włożyli. Co tu byli? Oczywiście, bo tu ludzie jeszcze są. Dobra, lecimy.
Nie bierzcie za bardzo pod uwagę tego, jak gram. Jak mówiłem, dopiero zaczynam. Dobra, lecimy. Tylko gdzie by tu polecić? Nie wiem, gdzie właśnie polecić. O, jest tu ktoś. Sorry, że mam włączoną prostą edycję, ale dla mnie tak się po prostu lepiej gra. A jeszcze nie umiem edytować, ja się będę uczyć. I dlatego gram na prostej edycji. Dobra. Mm, mm. Ogólnie to teraz tak nie gram jakoś bardzo na serio, tylko spróbuję zrobić taką jedną rzecz. I teraz może się właśnie udać. Nie. No nie, bo on tu przyszedł. Sam do mnie przyszedł. Dostaję mocno. Ten jest chyba dobry. No niestety. No dobra, to chyba tyle. No.